Witam wszystkich. Dzisiaj jestem na krótkiej przejażdżce rowerowej w lesie, w którym byłem ostatnio w 2018 roku. W zasadzie częściowo kręcenie tych filmów zaczęło się w tamtym lesie, w tamtej części lasu. Nieudolne kręcenie filmów. Teraz filmy są kręcone gdzie indziej. Tu trochę kiepski jest dojazd. No ale trzeba było przyjechać, zobaczyć, co tutaj się dzieje. Czy nie wycięli jakichś starych drzew, albo posadzili nowe. Jeszcze podobno mieli jakąś tu drogę budować. Także chciałem sobie to zobaczyć dzisiaj. Miało być dzisiaj w lesie z obiadem, ale niestety jak chciałem wyjechać, zaczął padać deszcz i plany się trochę zmieniły. Także jestem po obiedzie, więc w dzisiejszym filmie nie będzie żadnego gotowania, smażenia czy podgrzewania. Ot taka krótka przejażdżka rowerem. No to jedziemy dalej. Ambona myśliwska i szerokie pole ostrzału. A ja jadę w tamtą stronę. Wystarczyło odjechać jakieś 50 metrów z tamtego miejsca. Już widać spory obszar wycięty. A całkiem fajny las tutaj był. Jeszcze. Całkiem niedawno. Nie wiem, czy uda mi się tu przejść, bo raczej rowerem to ja tutaj nie przejadę. Ja pierdzielę.
No, ciężki sprzęt trochę rozjeździł. No i takie to są pozostałości po lesie. Już nawet zagrodzone, czyli teoretycznie przygotowane do posiania nowych drzewek, zasadzenia nowych drzewek. No, całkiem niezły obszar tutaj wycięli. Ładne stado paproci. To główne siedlisko kleszczy. Podobno. O ile paprocie bardzo ładnie tu wyglądają, to już nieco dalej jest gorzej. Bo oczywiście musieli trochę lasu wyciąć. Niedużo, ale jest. Tam w oddali to chyba jakiś mniejszy lasek rośnie, ale ważniejsze są paprocie, których jest tutaj ich od groma. No i jest ten kawałek dalej, w kolejnym obszarze lasu. No ten to już trochę wycięli ładnych parę lat temu. Powiedzmy, że go tylko tak przerzedzili. Ale jakieś wielkie kłody tutaj leżą. No przy okazji dzisiaj udało mi się nagrać film, powiedzmy taki preperski, o robieniu zapasów. Całkiem długi wyszedł. Pewnie któregoś tam razu będzie upubliczniony. Może dzień nawet po tym filmie. Albo za jakiś tydzień. Zależy od mojego humoru.
A na razie, jak widać, jadę po takich dziwnych płytach. No to jeszcze stare płyty, tam gdzieś dalej powinny być nowe płyty. Gdzieś tam dalej po prawej stronie na zakręcie, gdzie właśnie tą drogę nową mieli robić. Zaraz tam będę i się okaże, co oni tam porobili. No więc jadę dalej. Widzę, że częściowo zrobili drogę. Tu mamy piach, a tutaj tego typu płyty, których w latach poprzednich nie było. No, powiedzmy, że nie jest jeszcze tak źle. Jak dobrze spasowane, nie ma takich wielkich przerw, to się dobrze jedzie. Bo czasami są takie z dużymi przerwami i co chwilę się stuka, jakby pociąg jechał. No ale widzę, że tu chyba będzie dobrze. Ptaszki ćwierkają, jakieś tam większe ptaki latają. Żadnej zwierzyny na razie nie widziałem, ale zazwyczaj widzę bardziej jak chodzę niż jeżdżę rowerem. Ale czasami się coś uda upolować. Zaraz muszę jeszcze nagrać film taki z podziękowaniem, bo zaraz prawdopodobnie przekroczy kanał 2000 subskrypcji. To jakieś tam małe podziękowania będą. Chociaż niektórzy pewnie wiedzą, a niektórzy dopiero się dowiedzą. Możliwe, że od września tego roku filmów nie będzie, albo będą jakieś sporadyczne. No głównie ze względu na kiepskie audio. Żebym ja wiedział, że ten dziadowski aparat nagrywa tak dźwięk, to bym jego w ogóle nie kupował. Za to nagrywa w miarę dobrze wideo. Zdecydowanie lepiej niż poprzedni aparat, do którego niektórzy mieli pretensje właśnie, że prześwietlał filmy, kiepsko było widać, za to z dźwiękiem było dobrze. Tu jest za to odwrotnie. Wideo jest ok, a audio do dupy. No niestety usunięcie tych szumów, czy tych dodatkowej pracy tego aparatu idiotycznego nie da się za bardzo usunąć bez zepsucia jakości audio, albo po prostu ja tym programem nie potrafię, a nikt nie kwapi się, aby mi coś pomóc. Za wszelkie rady dziękuję.
W stylu kup nowy sprzęt. No niestety życie ani zaczyna się, ani nie kończy na YouTubie. Mi osobiście nie jest potrzebny inny sprzęt nagrywający. Nie mam na to pieniędzy. Pieniądze są na inne rzeczy. Na takie, które będą mi potrzebne, a nie potrzebne wyłącznie komuś. Także prawdopodobnie jak się nic nie zmieni do września, to możliwe, że filmów nie będzie. Chociaż materiał nowy będzie. No ale po co mam nagrywać, jak to później mam wysłuchiwać tylko, że kiepskie audio, kiepskie audio. No trudno. Nie będzie filmów, będzie spokój. Wy będziecie mieli spokój, ja będę miał spokój. Prawdopodobnie. Ale do września jeszcze kawał czasu, więc zobaczymy, jak to będzie dalej. Na razie ja sobie jadę dalej. A tutaj teraz się zaczynają takie kafelki na drodze. Kolejna przecinka w lesie. Ta to chyba już jest sprzed 2 lat. Ogólnie jak tutaj jechałem, to co pewien czas były takie mniejsze przecinki. Już nawet tego nie chciałem się nagrywać. Ogólnie z głównej drogi za bardzo tego nie widać. Trzeba zawsze zjechać na taką boczną dróżkę. I coś tam można wtedy zobaczyć. No jakieś płotki są, czyli jakieś ogrodzenia zrobione, pewnie jakieś coś tam nowego zasieją, czy posadzą. Kolejna błotnista droga, a ja muszę się tu przedzierać. No jeszcze kawałek i będzie koniec tego filmu. Jeszcze zbyt dużo kilometrów mi nie zostało do przejechania, a las się zaraz kończy. A zwykłej ulicy przecież nie będę pokazywał, bo to bezsensowne. Lepiej pokazać las, który jeszcze jest. No tutaj jakoś widzę, że mało śmieci spotkałem, bo w tym innym lesie, co przeważnie ostatnio bywam, całkiem sporo jednorazowych rękawiczek, jakaś tam maseczka się trafiła, no i ogólnie sporo puszek. Tu jakoś na razie nie widzę, chociaż ludzie chodzą albo jeżdżą na rowerze. Może akurat ci nie śmiecą. I lepiej, żeby nie śmiecili.
I w tym miejscu kończy się mój film. Chyba krótki. Za długich ludzie nie lubią. Taka krótka przejażdżka rowerem. Na ten moment mam niecałe 10 km. Jeszcze do domu jakieś 4 km. Ale ważne, że się spędziło miło czas na świeżym powietrzu na rowerze. Poza miastem. W lesie. I częściowo na polu czyimś. Także to będzie chyba już wszystko. Serdecznie dziękuję za oglądanie i do następnego filmu. To, co chciałem zobaczyć, zobaczyłem. To, co chciałem nagrać, nagrałem. I wszystko jest ok.